Witajcie na kanale MaiGra. Maciej z tej strony. W dzisiejszym odcinku będzie trochę konkretów. Sporo osób pyta mnie ciągle, co z tym Fusion Strike'iem, co z Brilliant Starem, co z różnymi zestawami, które mają jeszcze wyjść w tym roku, jak ja planuję to zrobić i no, jak możecie się przygotować. Ogólnie, nie wiem, czy zauważyliście, ale premiera Celebration w moim systemie, który miałem przygotowany, kompletnie nie wypaliła. To był totalny fail. Wszystkie produkty były wysyłane po trochu, trochę wtedy, trochę później, trochę nie na czas, trochę było opóźnionych. Ostatecznie można powiedzieć, że tak jak mamy 10 jest chyba listopad, to myślę, że dopiero teraz domykam wszystkie zamówienia Celebration, których i tak nie było aż nie wiadomo jak dużo. Pamiętajcie, ja jestem malutkim sprzedawcą, więc moje obroty nie są w setkach tysięcy złotych miesięcznie, tylko zdecydowanie niżej. Tak więc zdecydowałem się zmienić ten system na taki, który podpatrzyłem oczywiście u Rudiego z Alpha Investments, tylko będę to robił w takiej bardziej przyjaznej formie i bez paywalla, którego on ma, ponieważ on sprzedaje produkty tylko swoim patronom. Czyli trzeba najpierw zapłacić za dostęp do Patronite'a, płacić co miesiąc, wtedy są wyprzedaże, jakieś tam takie inne rzeczy. Jeżeli ja w przyszłości miałbym coś takiego zrobić, to wtedy cenę boksów musiałbym obniżyć do 480 zł. No, coś takiego. I przesyłka w cenie, nie? Tylko Patronite musiałby być gdzieś w okolicach 50 zł miesięcznie. No to wiadomo. Myślę, że nie mamy aż tylu osób póki co. Jeżeli kanał by zdobył na przykład 1000 subskrybentów, może więcej, wtedy będę myślał o takim rozwiązaniu. Teraz nie ma na to szans. No to tak, pierwszy punkt, Celebration był kompletnie failem. Drugi punkt, jak zrobimy Fusion Strike. Z Fusion Strike'a alokacja nie była jakaś straszna. Myślę, że dostanę spokojnie więcej niż nawet zakładałem, aczkolwiek zamawiałem mało. Moim zdaniem Fusion Strike jest setem trochę lepszym od Battle Styles. Nie ma w nim takiego team, jakby to nazwać po polsku, takiego punktu odniesienia, gdzie jednym słowem możemy określić, o czym jest ten set. Wiemy, że jest tam Mew, ok, fajnie. Wiem, że jest Genesect, ok, fajnie. Ale nagle mamy Espeona VMAX, który powinien być w poprzednim secie. Nagle mamy Celebi Full Art, który powinien być w Chilling Reign.
Co tam jeszcze? Sandaconda też powinna być Chilling Reign. Ewentualnie te karty powinny być kartami promo. Inteleon i Gengar są kartami związanymi z Battle Team deckami, Battle League deckami, które wyszły w Japonii, a u nas nie. My dostaliśmy zamiast tego reprinty miśków i chyba Rayquaza wyjdzie? Nie, Rayquaza wyjdzie jako ten League Deck poziomu pierwszego. Miśki są poziomu drugiego. Nie wiem, czy coś wyszło poziomu trzeciego. Chyba nie. Szczerze mówiąc, nie zwracam uwagi za bardzo na ten produkt, bo z reguły mamy bardzo dużo bulku, plus właśnie te 2-3 karty, takie trochę lepsze. League Decki poziomu pierwszego się różnią tylko tym, że są to karty promocyjne, a nie dosłowne reprinty tego, co istnieje już w secie. Tak więc, Fusion Strike. Zrobimy to w ten sposób, żeby jeszcze osoby, które już u mnie zamawiały, też mogły na tym skorzystać, że rezerwacje będą w momencie, jak już otrzymam potwierdzenie nadania wysyłki do mnie. Wiem, że to nie jest stuprocentowe bezpieczne rozwiązanie, bo od chociażby Celebration produkt został wysłany w inny adres, ja dostałem niepoprawny produkt, wszystko się opóźniło kolejny tydzień. Na szczęście w tym wypadku to był zestaw zapasowy dla mnie. Tutaj będę liczył, że już konkret do mnie jedzie i na przykład dzień później będę mógł zacząć pakować i wysyłać. Takie jest założenie. I teraz tak. Będzie to polegało na tym, że będą możliwe 3 zestawy Fusion Strike do kupienia. Pierwszy zestaw będzie posiadał jednego booster boxa. Tutaj póki co mam cenę zapisaną 530 zł, ale wydaje mi się, że ze względu na to, że sytuacja na rynku Pokémon się uspokaja, myślę, że będzie to niższa cena. Drugi zestaw to będzie box plus 2 trójpaki plus 2 jednopaki. I trzeci zestaw to będzie 3 booster boxy za 1500 zł. Ceny będą podawane od razu w informacji o sprzedaży, z tym, że, jak mówię, osoby, które są już u mnie stałym klientami, będę informował dzień przed sprzedażą, że ta sprzedaż będzie miała miejsce i w jaki sposób będą mogli zakupić jeden z trzech dowolnych zestawów. Osoby, które będą chciały zakupić, wykonają przelew, wyślą potwierdzenie albo poczekają i ja w tym momencie wykonam już całą resztę. Czyli nie będziemy się już bawić w OLX-y, nie będziemy się bawić w tanie przesyłki. To było dla mnie bardzo na plus, że mogłem Wam zaoferować produkt z InPostem za przesyłkę za 1 zł. No bo nie ukrywam, 1 zł to jest nic za InPosta.
Natomiast tutaj może delikatnie podwyższyć cenę booster boxa i jednocześnie już nie pobierając kompletnie żadnych opłat za przesyłkę i będzie to zawsze InPost paczkomaty. Myślę, że jest to fair. Fusion Strike, jak mówię, Fusion Strike'a zamówiłem mało, bo nie wierzę w ten set. I to będzie taki dobry test run, czy to się sprawdzi, czy nie. Dobra. Kolejną rzeczą, chyba już się uspokoiło. Kolejną rzeczą Eevee VMAX boxy. Czyli te boxy z alternative artami, które mają wyjść w grudniu. Flareon, Jolteon i Vaporeon. Te boxy również będę sprzedawał tylko i wyłącznie w secie na podobnej zasadzie co Fusion Strike. To znaczy, jeżeli jesteście stałymi klientami, dzień przed oficjalną sprzedażą zostaniecie poinformowani, że możecie zakupić te boxy wszystkie trzy, nie pojedynczą sztukę, wszystkie trzy boxy za jakąś tam kwotę. Nie wiem póki co jaka to powinna być kwota. Coś koło 400 zł. 133 zł za sztukę, czy by było coś takiego? Muszę jeszcze zobaczyć. Myślę, że jakoś, nie wiem, do 1000 nie dojdziemy, to się nie martwcie. Ale pewnie coś za te trzy boksy 400 zł, bo chyba trochę więcej, bo to jak V-Union boxy, nie? I jeszcze Eevee, więc nie wiadomo jak będzie supply. No, myślę, że nie musicie się bać jakoś specjalnie. Wiadomo, przesyłka w cenie. I oczywiście zamówienia będę zbierał dopiero w momencie, jak dostanę potwierdzenie, że ten towar do mnie już jedzie. Jesteśmy już w okresie świątecznym. Już widzę u siebie chociażby na Allegro, mam małe konto na Allegro, a już widzę, że sprzedają się produkty, które normalnie w roku się nie sprzedają za wyższą cenę, zdecydowanie za wyższą cenę. Evolving Skies boxy nawet schodzą za 700 zł, jak nie więcej. No, to jest wyższa cena, to jest świątecznie wyższa cena. Więc napływ tych klientów jest. Także jeżeli Eevee VMAXy wyjdą w tym okresie przedświątecznym, to ludzie się na to rzucą. Dlatego chcę dać jakąś możliwość wykupienia tego produktu u siebie i no, zaoferowania tej możliwości właśnie głównie moim stałym kupującym. Jeszcze jedna sprawa.
W trakcie zakupów, bo ta oferta nie będzie dostępna, nie wiem, przez miesiąc, coś takiego, czy znaczy do sprzedaży całości oczywiście, ale całą taką ofertę Fusion Strike, jak i EeveeVMax będę trzymał z założeniem do końca weekendu. Czyli zakładam, w czwartek wysyłam informację do stałych klientów, że mogą już kupować. W piątek informacja pokazuje się oficjalnie na grupie facebookowej i do niedzieli można wysyłać, niech będzie do poniedziałku, bo różnie jest z bankami. Do poniedziałku można wysyłać potwierdzenia wykonania przelewu wraz z danymi do InPostu, żebym ja mógł w poniedziałek zacząć pakować i rozsłać ten towar. No, wiadomo, stali klienci mogą to zrobić wszystko wcześniej. Dalej, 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 dalej. Co ja tutaj mam? Chilling Reign, Evolving Skies i Battle Styles. Te trzy zestawy niedawno były zbierane przez dystrybutorów. Rezerwacje były zbierane przez dystrybutorów na temat tego, czy chcemy coś z dodruku. Ja osobiście nie zgłaszałem się po Battle Styles i Chilling Reign. Wydaje mi się, że tego jest dużo na rynku, nie ma sensu się w to wpychać. Też nie widzę, żeby ludzie chcieli już zacząć kupować z powrotem te boksy, zwłaszcza że Evolving Skies wciąż jest chodliwym towarem, plus mamy Celebration. No, Celebration tak naprawdę dopiero do nas dotarło. Mamy bardzo dużo Elite Trainer Box, naprawdę bardzo dużo Elite Trainer Boxów. Ja nigdy nie miałem tyle Elite Trainer Boxów, co teraz. A zostało mi już mało. Zostało mi ich 20 TB chyba. Pozostałych produktów to nie mam prawie wcale. Chesta może mam jednego. Ultra Collection Box jednak do mnie dotarł, więc cud, że go mam, <laughs> ale nie mam pojęcia, co z nim zrobić. Nie, spokojnie, nie sprzedaję. Nie sprzedaję. V-Boxów kilka mam, ale V-Boxy są na tyle drogie, że trochę głupio mi sprzedawać Charizarda za ponad 200 zł. Uważam, że nie jest wart tej ceny. Zdecydowanie lepiej, żebyście sobie kupili promkę na Cardmarkecie. Co tam jeszcze mamy? Mini-tiny są moim zdaniem bardzo fajnym produktem. I Zacian boxy. Mam jeszcze Zacian boxy i Zacian boxy są moim zdaniem też fajnym produktem. Lepszym niż V-boxy. Pineska jest mega spoko. Promka też jest bardzo fajna. Level Xy. No, ale no. Ludzie obecnie kupują Evolving Skies Celebration, żeby mieć już na teraz albo kupić komuś prezent. Battle Styles wątpię, żeby ktokolwiek chciał kupować. Chyba że po prostu, nie wiem, babcia wnukowi chce kupić boksa, co się chyba nie zdarza, albo jakaś ciocia, taka dziana, no bo jednak 500 parę złotych, 600 parę złotych za booster boxa to nie są drobne. Prędzej już jakieś trójpaki by zeszły, ale nie takie produkty. Chilling Reign Chilling Reign mi się podoba osobiście, aczkolwiek jest obecnie zalew na rynku amerykańskim tych boksów. Schodzą one za minimum. Tam się już biją o centy. Tam tej ceny już zbić za bardzo nie można, bo naprawdę no, sklepy będą stratne, więc ja osobiście czekam, aż single spadną i już się przygotowuję do zakupu Alternative Artów. Natomiast Evolving Skies myślę, że się utrzyma na wysokiej cenie, nie tak wysokiej przedświątecznej, ale spokojnie tam 600 zł za booster boxa to nie zejdzie. I ważna uwaga, obstawiam, że Battle Styles i Chilling Reign przyjdą jeszcze w tym roku przed świętami. Evolving Skies raczej nie. Więc myślę, że to jest taki główny powód wysokiej ceny Evolving Skies przed świętami. Dobra, teraz idąc dalej do przyszłego roku, dwie serie produktów. Pierwsza to oczywiście Brilliant Star. W ogóle mam flashbacki z Cosmic Eclipse, jeśli chodzi o ten zestaw. Character card będzie tym razem aż 30. W Kosmiku było 12? 12 albo 16, chyba 12. Można mieć charakter kartę zwykłą, ale można też VMAXa. Widziałem chyba V-ka Blazikena była, nie? Więc te karty są mega spoko. Super set. Jak dla mnie bomba. Ja uwielbiam takie coś. Zakładam, że te karty pojawią się w slocie reverse, więc będzie kilka character artów na boxa zagwarantowane. W Kosmiku były to dwa. Pytanie, czy z racji, że mamy tutaj ich więcej do trafienia, czy będą na przykład trzy. Jeżeli będzie ich więcej, to te karty będą tanie. A jeżeli te karty single będą tanie, to pytanie, czy warto ładować się w booster boxy. Ten set będzie popularny bez dwóch zdań. Więc jako sklep muszę. Ładuję się tyle, ile uważam za słuszne z mojej perspektywy finansowej. Więc tak, u mnie będzie Brilliant Star. Tak, staram się mieć jakieś zapasy tego. I myślę, że będzie to sprzedawane w podobnej formie co Fusion Strike. Oczywiście po uwzględnieniu wszystkich uwag, no, które jakieś pojawią się w okresie sprzedaży tego Fusion Strike'a. Po Brilliant Starze, albo jakoś w podobnym okresie, bo nie wiem, jaka jest to data, pojawiają się V-Star Boxy. Myślę, że to są V-Star Boxy takie podobne do VMAX Boxów z Glaceonem i Leafeonem, tylko tym razem inaczej. Pamiętacie Eternatusa i tego boxa Eternatus V VMAX? To będzie coś takiego. Będziemy mieli Glaceona V, Leafeona V i te same Pokémony w wersji V-Star jako karty promo. Paczek tam w zestawie chyba było 5 i duża karta promo.
I chyba nie było pineski. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że nie było pineski. Lepiej, żeby takich głupotek nie było, bo to zawsze parę złotych tani produkt wychodzi. I szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby ten produkt był aż tak chodliwy jak te EeveeVmaxy, które wyjdą już niedługo. Oby już niedługo. No bo nie są to alt arty, a wydaje mi się, że V-Stary to takie VMAXy z elementami GX-ów. Czyli wiecie, GX-y miały ten swój atak GX-owy, który można było używać raz na grę, a V-Stary też mają ten atak, tylko ewoluują z fałek. Więc myślę, że w przyszłym roku po prostu będzie wychodzić bardzo dużo V-Starów. Pytanie, czy zostaną alternative arty? Bo póki co, jak to nagrywam, nie ma żadnych informacji na ten temat. Dobra, myślę, że tyle. Długo to wszystko już trwa. Kilkanaście minut gadam. Napiszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Czy taka forma pogadanki też wam odpowiada, bo może nie. No i tyle. Tyle. Co tutaj więcej chcieć. Trzymajcie się. Do usłyszenia i cześć.